Siema, ja jestem PlusekGM, a to jest kolejny odcinek naszych przygód z Minecraft. Patrzcie, będę teraz przeklnę. Ujebał mi się cały świat, weźcie, cały świat. Nie mam w ogóle domu, nic, żadnych rzeczy. Wchodzę w ten świat, nie? I tak. Pisze mi, że nowy świat się tworzy, coś tam, coś tam. I kurde, patrzę, a tu takie góry, nie? To mi się podoba, ale straciłem dom. Na urodzinach, co pokazywałem urodziny, no to było zarąbiście, miałem budować dzisiaj ten schowek, a patrzcie, co teraz się zjebało. Nie no, będę tutaj mieszkał i nie ruszę się stąd, póki nikt mi nie wyjaśni, co się stało. Sorry, lag teraz jest. Jak słyszycie coś, muzykę jakąś, to moja siostra puszcza, bo starsza jest ode mnie, ja nie będę się z nią kłócił. Ale ładnie to wyszło. Tylko cały dom mi poszedł, nawet EQ mogli mi zostawić, chociaż EQ. Diamenty. Chociaż diamentów nie. To złoto, żelazo. Żelazo teraz trudno czasami zdobyć. Nie będę nagrywał przez parę godzin. Wymyślę coś, albo nie. Renderuje mi się film. I lag jest, może będzie lag, ale od razu mówię, że renderuje mi się film. Za szybko mówię, wiem. Wkurzony jestem po prostu. Włączę chyba potwory. Bo no, będę szukał domu. Tutaj jest pięknie, ale boję się, że znowu stracę dom. Myślę, że będzie jakieś fajne jeszcze miejsce zrobione, fajny generator mapy w tej wersji. Ale straciłem dom! Fuck lag. Co ja powiedziałem? Fuck lag. Włączę teraz potwory, wkurzyłem się. Tak.
Kujowy? Nie. Deski. Tylko tyle? Dawaj, sadzonek. Niech spadną. Teraz zrobię sobie kilofa. Nazwę tą wersję. Co? Co się stało, kurwa? Nie. Ja pierdolę. Sorry, że przeklinam, ale jestem wkurzony. Cały dom, ja go budowałem przez 3 godziny. Nie chcę wykraść. Ładnie wyszło. Ja se wchodzę, patrzę. O, będzie kolejny odcinek. No tutaj, kurde, patrzcie, co mnie spotyka. Ja nie płaczę, jakby co, ja tak tylko... Fuck! Cały czas ten lag. To mnie to wkurza! Drugi raz mi się to zdarzyło. Chyba pobiorę ten Minecrafta od nowa. Miałem taki o, drzewko. Miałem takie zarąbiste miejsce, w ogóle zbudowałem wszystko. Wszystko, po prostu wszystko zbudowałem. Tak, wszystko.
Tyle już nawet leciał.
No i...
A otwórz okno.
No i... Znów się zrąbało. Taka miejscowa. Nie, ale ta jest chyba lepsza. Patrzcie. Piękne góry. Nie będę budował takiej willi dużej, może taką malutką jak u JJ-a, ale już mam dość budowania takich dużych i później się zrąbało. Ja miałem całe miasto, już miałem je ten wrzucać na serwer, bo kiedyś miałem serwer normalny i wszystko mi działało, takie hamaki miałem. No, i serwer miałem robić. Ostatni raz chciałem się pożegnać z tym, że będę na nim sam. Na Game Mode, raczej nie na Game Mode, tylko na kreatywie to wtedy budowałem. Ale chciałem już to wrzucić na YouTube. Sorry, odleciałem. Nie, to już będzie drugi sezon. Nie podaruję tego.
Nie, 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 nie. Bo znowu mnie nienawidzicie. Nienawidzicie. Wcześniej to ja miałem takich fanów, że nie. Parę odcinków na pewno nagram. I to będzie sezon pierwszy. Fuck, dlaczego ten? A. Jak jest jakaś muzyka, no to przepraszam. Nie, sorry, że tak walę w to drzewo. Wiem, że nie powinno się walić, ale... No, ale... Po prostu szybciej mi wyjdzie. I śpis na pewno był. Ale nie, podoba mi się tutaj, tylko mój dom. Nie ruszę się z tego miejsca, bo znowu coś mi zetnie. To będzie mój dom, super dom, piękny, super, wspaniały. <laughs> Co ja mówię? To nie będzie piękny dom. Zarąbał mi noc dom! Czekajcie. Ja powiedziałem czekaj, bo nie przyzwyczaiłem się za bardzo do tego nagrywania. O, zrobię sobie łóżko. I przelecimy przez to. Ładnie, podoba mi się, ale muszę zobaczyć, co jest. Patrzcie, jak to jest zbudowane po prostu. Las lewitujące skały. A, znowu lagi! Lagi! Lagi są. Chyba mój najgorszy dzień. Pierwszy fajny, a teraz najgorszy. Lag. Tu podoba mi się bardzo ładne góry. Patrzcie, wchodzimy w raj. Czarna dziura. Co ja mówię? Czarna dupa! Wkurzyłem się, po prostu wkurzyłem. Ładna zatoczka.
Lagi znowu. O, są dobrze. Jest ustawione dobrze, więc czasami takie lagi są. Podoba mi się tu. Ale jak już mi się wszystko rozwaliło, będę podróżował po świecie. Jak dednę, to będzie takie przeżycie po prostu. Jak dednę, to wrócę do domu na spawn. Teraz będę podróżował. Już wiem. Wpis podróżnika to będzie, tak jak u JJ-a. Bo znalazłem się tutaj nie wiadomo jak. Może przyszłość mnie zabrała. Dobra, nie będę mówił jakiś głupot. Zobaczymy, co się stanie, bo na pewno dużo filmików mi wyskoczyło. Za dużo mam nagranych, będę musiał parę pousuwać, w ogóle niepotrzebnych. A to cześć!